Piotr Wita, Szkrab Wita, Wózki Dziecięce. Dzisiaj się dowiemy, czy warto kupić model EasyGo Echo, ten, który tutaj prezentujemy, spacerówka dla dwójki dzieci do 22 kg. Powiem o plusach, o minusach, o takich moich spostrzeżeniach na temat tego wózka. Może zaczniemy od tego, że wózek jest mega lekki. Ja ważyłem go osobiście 13 kg waży ten wózeczek. Producent podaje 2,9, no ale to wiadomo, 100 gram to realnie 13 kg. Składa się super do takiej walizeczki, do niewielkich rozmiarów. Myślę, że to auto nawet z mniejszymi bagażnikami pomieści ten wózeczek. Szerokość 79,5 cm. Trzeba na to zwrócić uwagę, bo teoretycznie wchodzi w drzwi 80, ale pamiętajcie, że te drzwi muszą być do kąta prostego otwarte, nie? Nie, że się tam czasem się zdarzają takie sytuacje, że po prostu te drzwi się nie otwierają, otwierają się na 78 cm. Zwróćmy na to uwagę. Wymiary po złożeniu 80, 42 na 60 cm. Jakby ktoś chciał sobie sprawdzić, czy mi się zmieści do bagażnika. Koła z tyłu 24,5 cm, z przodu 17,5. Mniejsze kółeczka, no to też powoduje zmniejszenie wagi. Spacerówki do 22 kg. Jeżeli użytkujecie ten wózek, to podzielcie się w komentarzach, jak się w tych spacerówkach wozi takie większe już dzieci, bo jestem ciekawy. Jestem ciekawy, jak się wozi takie większe dzieci, bo małe to bez problemu, myślę, tutaj wejdą. Amortyzacja z tyłu na trzech sprężynach, do tego z przodu są sprężyny w kołach, ale nie oszukujmy się, nie jest to wózek na jakiś trudny teren. No, jest ta amortyzacja, ale na pewno nie będzie nigdy tak amortyzowana jak na przykład wózki zestawów 2 w 1. Jest dość, dość sztywny. Zresztą jakby ta amortyzacja taka, która naprawdę solidnie pracuje, ona przeważnie więcej też waży, a tutaj ten wózeczek jest zrobiony tak, żeby był naprawdę lekki. Z plusów trzy koła z przodu, które fajnie nam stabilizują tą konstrukcję.
Długość siedziska 88 cm, jeżeli sobie rozłożymy. Jest dość dużo, natomiast szerokość w najwęższym miejscu 29 cm. I to jest dość wąsko jak na taki szeroki wózek. Natomiast on się składa na trzy i ten system składania jakby dodatkowe centymetry nam zabiera na szerokości. Kolejny plus, fajne pałąki tutaj obrotowe. Myślę, że to jest fajne rozwiązanie. Z tyłu kieszonka bardzo pojemna oraz duża wentylacja podwijana, co też jest, myślę, plusem tego wózka. Regulacja nie jest na pasku, tylko jest mechaniczna, co mi się bardzo podoba. Budki. Budki <laughs> niestety dla mnie na minus, jeżeli chodzi o wykonanie, ale nie można się czegoś... Nie spodziewajmy się cudów za te pieniądze. Natomiast mogłyby być one uszyte lepiej. Tu jest jeszcze dodatkowa wentylacja w przedłużanej budce. No daszek, jest tu wszyty jakiś plastik, sami widzicie, jak to wygląda. Wiadomo, że on był w kartonie, więc musi się rozprostować. Natomiast mogłyby być te budki uszyte lepiej. W zestawie folia przeciwdeszczowa, dwa okrycia do spacerówek. Myślę, że to na plus. Gwarancja 24 miesiące. Możliwość zamontowania w tym wózeczku gondoli. Nie mam jej tutaj na miejscu miękkiej, natomiast te gondole są mikroskopijne. Zwróćmy uwagę na to, że jak on tutaj w najwęższym miejscu ma 29 cm, jak szeroka będzie ta gondola, tak? Skoro ona wchodzi tutaj jeszcze do środka. Myślę, że tyle, jeżeli chodzi o ten wózek. Na pewno jest to wózek fajny do miasta, nie na trudny teren. I wtedy, kiedy chcemy po prostu go złożyć szybko do małych rozmiarów. Jeszcze raz pokażę to składanie. Mamy regulację podnóżka i oczywiście jest bardzo lekki. Dziękuję.